Siemandero, siemandero, z tej strony Hobbystyczny. Dzisiaj was zapraszam na vloga. Nie wiem, czy wrzucać poprzednie vlogi z, ze żniw, bo tak trochę mi kurwa nie pasują. Ale mniejsza z tym, jesteśmy u Damiana, drugi dzień, działamy usługowo. Jak widzicie tam yy, za mną na szybie, albo czekajcie, tutaj jest fajna reklama e, Sowa Usługi Rolne. E, później wam pokażę. Idziemy na, do klienta na prawie czterdzieści hektarów, oni tam odstawiają. I teraz ja, godzina dwunasta szesnaście, trzynaście jadę, dołączam do nich. Miałem rano swoje prywatne sprawy. Też jadę do nich. Jeszcze zostało kawałeczek niedaleko, więc... E, na temat krótko, bo nie wiem jak wrzucę, czy nie wrzucę, tak powiem. Rzepak u mnie z czterech hektarów wyszedł cztery tony sto kilo. I co? Śmieli się ze mnie wszyscy, że pięciu ton nie będzie. Pięciu może nie było, ale czterysta. Pięknie. Jak tam niedowiarki nie wierzycie, w razie czego to pokażę ilość sprzedanego rzepaku. Wczoraj u Damiana kosiliśmy. Wyszło też cztery tony z hektara. Eee, średnia. Ale z jednego kawałka, gdzie były dwa hektary, bo wczoraj kosiliśmy tam, tutaj wykosiliśmy dwa kawałki, pojechaliśmy na ostatni, ale pojechaliśmy już na pusto z przyczepami. Słuchajcie, z dwóch hektarów na jednym kawałku rzepak sypnął mu pięć ton. pięć sto. pięć sto, tak? Nie, pięć, dziesięć kilo. Rozumiecie to? pięć ton. Petard. Ja właśnie mówiłem do niego, że zobaczysz, że ten ostatni kawałek nas zaskoczy i zaskoczy. Ja jadę do nich i zaraz się widzimy, słyszymy. Więcej nic nie opowiadam, bo nic się, szczerze mówiąc, nie działo. Więc wam powiem już na polu. Jesteśmy już u klienta. Znaczy oni i tak wcześniej kosili. Jak klient mówi, tam nasypali też te naczepy, naczepy, szrepy, przyczepy. No ale rzepak tutaj rodzina. Kurwa, jakie akcje się dzieją. Tam napierdziela deszcz. Tu prezes siedzi, fu. Na kombajnie, na przyczepie. Tam kurwa siwo. Tu się zakopaliśmy. Rzepak może dwie tony sypie. O naklejki wam pokażę. Zapraszamy.
Rzepak tutaj, no powiem wam, kozak. Zielony taki, że to jest tragedia. Dobra, tutaj staniemy. On mi dosypie resztę i ja uciekam stąd. Idę się zapytam tylko, jak z drogą. I tyle. Kosa boczna upierdolona. Wyłamała się wcześniej, teraz dobita. Jestem już cały zasypany. Wracamy na skup. Znaczy na skup jedziemy teraz, co nie? Co tu mi się tam... Oj, oj, oj. Na skup jedziemy. Tam kombajny koszą. Oj, tutaj na boczek. To takie kurwa wąwozy, panowie. Dajcie spokój. Idę tylko przyczepę wywrócić. Po polu łaziłem, kurde, zbierałem tego śmiecia. Padał deszcz, znaczy pa, kropił. No więc tak to. Biorę teraz mulczer, ja to mulczować. Mam do mulczowania tam niedużo. Szczerze mówiąc, niedużo, dużo. Bo mam do mulczowania ee, dziesięć hektarów, więc... Ale cztery kawałki, szczerze mówiąc, więc... Ten, tylko że muszę na dwa kawałki <laughs> jechać do siebie. No, więc tak to. O, dobra, jesteśmy w innej scenari- innym scenariuszu. Otóż takim, że będziemy mulczować. Ja pierdzielę, jak się zgrzałem i zmęczyłem. Tragedia. Dobra, zaczynamy. O. Dobra. Mm, wałeczek. Ała. No i co? Nie jest źle.
Start pierwszy zawsze najgorszy. No ale zawsze to inna widzę już łodyga. O, już leje? To raz do siebie pojechałem. Już pada. Ej Boże. No u mnie wiecie, borowina to tak z, zbytnio nie podziałam. Ja miałem szesnaście sześćset na tamtych przyczepach u klienta. Wiecie, ja tam nie dojeżdżam do, aż tak do tego. A, takie wolniej to mi się wydaje, że lepiej. Tutaj załączyłem mu przedni napęd, żeby miał lżej może. I tak nie ma z czym mieć lżej. No, tak bym powiedział, nieźle. Niżej dam to trochę już leje po bandzie. To od miedzy trochę więcej kapciaków jest. No i zaczyna kropić. Wiecie co jest najgorsze? Kurde, to rozkładanie. Trzy koła trzeba obrócić. No to jednak trochę to zajmuje czasu. Znaczy takie dobre dwadzieścia minut mi to zajmuje. Wiecie, jak to jeszcze, jeszcze takie świeże, że użytkuje się mulcher, no to to szybko idzie. Gorzej jak to już... Gorzej jak ten. Jak zastał, zastał się, co nie? Zastał się, to wtedy jest problem, bo trzeba to wszystko rozruszyć. Nie Tam przesmarowałem to wszystko na podwórku. Wałki, nie wałki. Ktoś tam pisał do nas w sprawie tego, że zmulczować w ziemi, w sensie w głąb. No tak ciężko bym powiedział. Tym. Jakby może orna jakaś ziemia, no to mo, ale to to nie jest taki ten typowo ee, do mulczowania nieużytków. No i zaczyna coś kropić, ile jadę, sześć niecałe. Nie no, tutaj to jest różnica potężna. Zrobię foty i wrzucę na e, fanpage'a naszego. Tak, mamy fanpage'a, więc zapraszam do skorzystania. Sowa usługi rolne. Zaraz wam pokażę naklejkę. Tak się nazywamy na e, Facebooku. O tak o. Tam możecie zobaczyć poczyniania nasze, umówić się na e, koszenie i tak dalej. Kurde, i będzie lało. No. Tutaj zrobię. Oj, skliknij się. Jeszcze zostaniecie ze mną fotografami. Nie, to, to, to lepiej. No ale się rozpadało. Oj.
No. Już kończyłem mulczować. No petarda. Kurde, co to mówić? To jest petarda. No super. Naprawdę, oj. Już mi się ta robota podoba. No. Dobra. Podniesiemy sobie drewienko, podłożę od razu. Dobra. No bo zaraz będę gubił po drodze. A tego byśmy nie chcieli. A tu wrzucamy. Trochę składania jest, ale myślę, że tragedii nie ma. Boże, myślałem, że kurwa ktoś samochodem przyjechał. O, tu tylko ten. Najgorzej to składanie. Bo to tak kurwa, bolce wyciągaj. Dobra. O, dobra. Ja pierdolę. Dobra. To dobrze, że teraz hicza tego mam zrobionego, więc teraz tylko pyk. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Znaczy, to tam za te tematy hiczów, kul i tak dalej. Znaczy hicz jest tyle dobry, bo on jest hydraulicznie wyciągany, co nie? To wiecie. No, tu kurwa dziura zapchana.
Dobra. Bierzemy. Tak. Dobra, wystarczy. To koło leci aż tam. Mówię, najgorsze to takie o, składanie, nie składanie. Widziałem, z Damianem widzieliśmy, jak inne wózki mają, to mają z tyłu na siłownik normalnie. I wózek na siebie, na siebie. I to by było zajebiste. A nie takie gówno. No gówno i gówno, wiecie. Jak się jedzie na jeden kawałek, który ma dziesięć hektarów, to tam kij. No. O kurwa. Ej, to mnie do mnie plecy bolały. Ja pierdzielę. A u siebie jeszcze muszę dwa razy się kurwa składać. Przepraszam, że klnę. Ale raz muszę pojechać na hektar. I raz pojechać. O. I raz pojechać na trzy hektary. To tam trzy, to tam wiecie. Pół biedy, ale właśnie gorzej z tym kurde hektar. Pojechać, złożyć się, rozłożyć, złożyć. A na trzy pojechać. Dobra. A dzisiaj najlepiej mi wszyscy kurde machają, a ja jadę jak lord. Nikogo nie widzę. Dobra. Jeszcze ta menda została. Uff. A tu tutaj. O, zrobimy tak.
No i dobra. A zapomniałem, pamiętam w tamtym sezonie założyć czy coś tych bolec, bolczyków wyciągnąć czy coś. Ja do składania, a kurde bolczyki zostały tak jak teraz są. Pogięte nie można, ani w prawo, ani w lewo. Właśnie jeszcze naszarpałem. Dobra, widzimy się jak coś później. O! Mamy dwudziestą drugą, jesteśmy już u mnie na mulczowaniu. U Damiana zmulczowałem, więc teraz zaczynamy u mnie. No przyjechałem na ten kawałek koło domu, bo kurde padało tu. Ale nie jest źle, więc chcę to ogarnąć szybko i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Dobra. Eee, ten. Już. Do Damiana dzwoniłem, oni jeszcze tam koszą na tych, tych wyżynach, więc niech koszą, ja tutaj szybko zaczepiam. O to wiecie chodzi, o to chodzi, o co chodzi? O to chodzi, żeby się kurwa demać nie lepiło, bo jak się będzie lepiło, no to dupa nie robota. Tak, tak. No wiecie, z tym kurwa bym pojechał. Oj, bym pojechał jakoś tak. To wiecie jeszcze czego się boję? Policji. Powiem, że te mędy, jak zobaczył, że mędy, przepraszam, władze, nie jesteście mędami, jesteście prawilnymi tymi. A, tutaj na jeden bolec tylko łapałem i chyba też tak teraz zrobię. Na jeden bolec. Żeby się nie pierdolić. O. Stój. Teraz przykładka tu. Tu złapiemy w dużej dziurze.
Dobra. Dobra, mamy to. Najgorsze to właśnie to kurde rozkładanie. Jak mnie to rozkładanie denerwuje. Dobra. Ja myślę, że to nie trzeba na... Co nie wyjdziesz mi teraz, tak? Muszę cię już montnąć. No patrzcie. Zaraz to zruszymy. Dobra. No i dobra. Robimy u mnie. Tak to mniej więcej wygląda. No ściernisko jest dużo niższe, no niższe, z tej strony niższe. Yy, bo to już wyżej zostawione. Ale ładnie idzie. Więc myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. Sobie zerowałem licznik hektarów i tak dalej. Miałem tym roku nie zerować znowu, ale myślę, że po co mi to do czego. Więc ee, zerowałem. Ciśniemy. Myślałem, że gorzej to padało, a tu nie wiem, czy tutaj w ogóle coś spadło. No bo jak jutro w ogóle mało spadnie deszczu, to i tak zablokuje nam e, roboty polowe. To zobaczę, jaka sytuacja będzie w domu, bo wiem, że coś tam Magda wspominała o malowaniu jakimś, więc będziemy malować. Wezmę chyba sobie na C jeden, zobaczę, jak to wyjdzie, czy będzie mi szło.
Jakie to jest? Jo, lepiej no. No co jeden. O nie, rąk chyba nie umyłem, a... No, dobra. Nie, ale i tak elegancko idzie. Sobie zrobię dookoła dwa razy, a później mam jakoś to przedzielę na pół. O, zielone tak robię. Kamienie strzelają. Ale git jest i tak. Hmm. No. Zobaczcie, w co wjeżdżam. Miała być gorczyca, no niestety, wiecie, pogoda zrobiła swoje. Serio, ktoś mi te śmieci tu rzucił. Zrobiła swoje i niestety nie, nie ma gorczycy. Jest za co ten. Ale powiem wam, kurde, mulcher, to jest mulcher. A podniosę wyżej, bo nie wiem czego, ale mi mocno ryje w ten ziemię. Ale dlatego ciągnik wieje. Nawet nie kazałem panu Ryśkowi wjeżdżać, bo, bo wiedziałem, że to będzie Armagedon. Deszczyk delikatnie już pada, no ale ciśniemy, ciśniemy z robotą, bo sama się nie zrobi. Choć żeby ten był duży kawałek, już tamten hektar nie zrobię, to kij w tyłek. Tam koło domek bym nawet nie zrobił. Bo kij w tyłek, ale ten duży to bym chcę bardzo zrobić. No ale myślę, że spokojnie dam radę, bo nie ma aż tak, nie ma takiej, wiecie, ale, ale bardzo ładnie idzie. Kurde, teraz talerzóweczką, jak to wzruszę, wrzucę od razu sobie z worek piachu, żeby wiecie, dociążyć. I łogie nad łogie. Oj. Oczywiście będzie to szła pszenica, kwalifikat. Nie będę jakichś tam odmian chyba brał, może dwie, albo może wezmę dwie odmiany. Na dwa, po dwa hektary. To może mogę trzy na hektar, hektar i to na dwa. No zobaczymy, muszę to wszystko do kupy napisać i zobaczyć. Dobra, ja się z wami żegnam. E, vloga wrzucę. E, jakoś może jutro, jak będzie padało. Ogólnie będę miał malowane, malowanie, ale dam radę. No więc pozdrawiam, do zobaczenia, usłyszenia, hej.